W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Konkurs ofert na pomoc społeczną. Studio artystyczne. W przyszłym roku miasto również będzie pomagało osobom najuboższym. Właśnie ogłoszony został konkurs ofert na pomoc społeczną i promocję zdrowia.
Prezydent miasta Inowrocławia ogłosił pięć otwartych konkursów ofert na zadania o charakterze pomocy społecznej. Z punktu widzenia zadań własnych samorządu te zadania są niezwykle istotne, dlatego że dotyczą najbardziej potrzebujących mieszkańców naszego miasta. I możemy tutaj wymienić konkurs na pomoc społeczną i ochronę i promocję zdrowia. Na pomoc społeczną przeznaczamy sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, natomiast na zadania z zakresu ochrony i promocji zdrowia sto tysięcy złotych. Dalej możemy wymienić zadanie polegające na prowadzeniu świetlicy socjoterapeutycznej. Na ten cel przeznaczamy sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Bank żywności. Tutaj mamy zapis w budżecie na kwotę sześćdziesiąt tysięcy złotych. Można tutaj powiedzieć również o tym programie dla osób starszych, dla seniorów pod nazwą Taksówka dla seniorów. I tutaj kwota w budżecie również kształtuje się na poziomie stu tysięcy złotych. Jednym z zadań jest również prowadzenie magazynu mebli, odzieży i żywności. Na ten cel organizacja pozarządowa otrzyma najprawdopodobniej sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Mhm. A jakie zadania będą realizowane, jeśli chodzi o, o tę ochronę i promocję zdrowia?
No tutaj, jeśli chodzi o ochronę i promocję zdrowia, to przede wszystkim organizacje, które zajmują się czynnie promowaniem zdrowia, czy czynnie działalnością edukacyjną mówiącą o ochronie i promocji zdrowia. Mam tu na myśli takie organizacje jak Polski Związek Głuchych czy Niewidomych, ale także Polski Związek Diabetyków.
Mhm.
Jeśli chodzi o magazyn mebli, odzieży i żywności, magazyn znajduje się przy ulicy Błonie trzynaście. Tam trafiają meble, odzież od mieszkańców miasta, którzy już nie potrzebują tych, tych mebli. A następnie na podstawie skierowania z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej dana osoba potrzebująca może udać się do magazynu i pobrać potrzebne rzeczy w formie właśnie mebli, odzieży bądź też żywności.
Mhm. A jeśli chodzi o realizację tych wszystkich zadań, to tutaj do kiedy trzeba składać wnioski?
Wnioski należy składać do ósmego stycznia włącznie. Wzory wniosków można pobrać ze strony internetowej inowrocław kropka p l bądź ze strony b i p kropka inowrocław kropka p l.
Natomiast gotowe oferty należy złożyć w skrzynce podawczej znajdującej się w głównym wejściu Urzędu Miasta.
Dzień dobry, witam Państwa w studiu artystycznym Kujawskiego Centrum Kultury. Chciałam dzisiaj Państwu pokazać, jak mo- można wykorzystać koronki, yy, różnego rodzaju yy, koroneczki, yy, gipiurkę, które można być po starych firankach, można odzyskać. Można również przechować, przetrwa elementy z sukienki ślubnej czy yy, komunijnej. Do tego potrzebne nam będą bombeczki akrylowe, które można nabyć w tanich sklepach. One tak wyglądają, składają się z dwóch połówek, więc są bezpieczne i dla dzieci, i dla dorosłych. Jakie czynności musimy wykonać, żeby uzyskać? Otóż bierzemy sobie kawałeczek koronki, gipiury, co tam posiadamy, przeszukamy stare szuflady i szafy i na pewno coś się znajdzie. No i poszczególne elementy wycinamy. Może niezbyt aż tak dokładnie, bo ta bombeczka nam tworzy taką śnieżynkę zimową, ale postarajmy się takie te większe elementy łączące powycinać. I następną czynnością, jaką wykonamy, o, tego rodzaju elemenciki wycinamy sobie jednego popołudnia, drugiego po prostu będziemy je naklejać. Takie pojedyncze elementy będziemy naklejać na bombkę. Ja tutaj już sobie przygotowałam wcześniej wycięte i używamy do tego kleju do kartonu. Ja tutaj sobie pozwolę troszeczkę wycisnąć na deskę, będzie mi łatwiej. Patrzymy, gdzie jest prawa strona, gdzie lewa koronki. Ja sobie tutaj, o, posmarujemy. Niekoniecznie aż tak bardzo gęsto, ale ważne są, żeby końcóweczki były wysmarowane, bo one nam najbardziej będą przywierać do bombki. Zaczynam od góry. O, układam sobie tak, żeby troszeczkę zniwelować tutaj ten ślad złączenia. O. I nawet idzie to dosyć szybko. Mogą dzieci pomagać nam również przy tworzeniu takiej niecodziennej bombki.
I poszczególne elementy dokładamy. Znów smarujemy klejem i tak, żeby pokryć bombeczkę, ale zostawiając trochę przestrzeni. Nie zakrywamy całej, nie tworzymy gęstego wizerunku na tej bombce, bo ona po skończeniu, o, i dokładamy sobie tak jak nam fantazja podpowiada, łącząc, żeby łączyły się one w jedną całość. Możemy też, o, przytrzymać sobie palcem chwilkę, mocniej przyłożyć i będzie trzymało. I tak robimy dookoła, aby powstała nam taka właśnie kompozycja. Następnie uwiążemy cienką wstążeczkę, którą będziemy mocować na gałązkach świerkowych, żeby była jeszcze bardziej dostojna niż jest w tej chwili. Możemy dowiązać sobie kokardkę, którą utworzymy z jednej wstążeczki szerszej, drugiej wstążeczki wąskiej. Tworzymy uszy, tą wąską zwijamy na pół, przekładamy przez drugie ucho, ściągamy i tworzymy, ściągamy, żeby nam się nie rozsupłała, wiążemy jeszcze raz i po prostu przytwierdzamy do bombki, do uchwytu, który ma trzymać nam bombkę na gałązce. Tutaj również wykonujemy dwa ruchy, czyli jeden ściągający, drugi przytrzymujący. Tak, ściągnęliśmy tutaj kokardkę i drugi raz zapętlimy i możemy właśnie taką kokardkę, bombeczkę z kokardką wiesić na choince. Inna wers- inna wersja tej samej bombki może wyglądać w podobny sposób. Taką bombkę można posmarować farbką Ja do czarnej farbki dołożyłam złotego brokatu i utworzy się taka przepiękna powierzchnia brokatowa, gdzie wysmaruję ją. Jest to troszeczkę więcej pracy, ale efekt murowany. Chcę, żeby to była szczególna bombka, w której przechowam, powiedzmy sobie, koroneczkę, którą wnuczka miała na komunii w sukience. Odzyskana może stanowić bardzo fajną pamiątkę, bo przetrwa. Wysmarujemy sobie farbką, trochę czerni i dużo brokatu. Następnie drugą część czekamy, jak przeschnie, smarujemy ponownie i pokażę, jaki uzyskujemy efekt. Bombka jest też niecodzienna. O, proszę spojrzeć, to jest właśnie zrobione stare złoto z czernią, nasypane są koraliczki. Oj, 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 ale o, to jest dowód na to, że nie pęka. Tutaj posiadam jeszcze taki kawałek koronki, który również można wykorzystać na bombce troszeczkę w inny sposób. Otóż przykładamy koroneczkę. Musimy zwymiarować, ile nam będzie jej tutaj potrzebne. Przycinamy i oczywiście przyklejamy, ale ja tutaj, żeby było po prostu sprawniej i szybciej, to zepnę ją szpileczką, żeby mogła Państwu pokazać, jak będziemy się dalej z tą bombką obchodzić. Mm. I teraz taką bombeczkę też robimy tutaj kokardkę, o może nie w tą stronę, drugą. Zrobimy kokardeczkę. O, rozpinają się nam niestety szpileczki. Zbyt mocno przycisnęłam. W każdym bądź razie do tego będziemy używać, jeżeli Państwo mogą sobie na to pozwolić, białej konturówki, którą można też nabyć do szkła w sklepach papierniczych i można ją wykorzystać do właśnie tej bombki, która tutaj, no niestety muszę przykleić, pomimo że nie chciałam, żeby było szybciej, a czasami tak właśnie bywa. O.
I kiedy skleimy ciasno koroneczkę, ona nam się tutaj za chwilkę przyklei. Używamy wówczas konturówki, ja akurat białej, którą będę starała się połączyć. Oczywiście, jeżeli będzie klej, to ona będzie przylegała tutaj do, do bombki. I konturóweczką, no nie chcę się wycisnąć. W każdym bądź razie muszę użyć siły. Złośliwość rzeczy martwych. No nic, muszę otworzyć i zaprezentować nieco inaczej. Po to jest ten lejek, żeby ta linia była cienka, ale lejek po prostu uszkodził się. O, i teraz z konturóweczką białą, może też być cienki pędzelek i biała farba, robimy sobie jakieś promienie takie do środka. Bombki, możemy postawić sobie też kropeczki, żeby było bardziej ozdobnie. I taka śnieżynka też będzie bardzo ładnie wyglądała na choince. Zostawimy jej też trochę przestrzeni, wykorzystując szerokość koronki. Zachęcam do pracy i żegnam się z Państwem.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.